Cześć, zdrowa duszo! A dzisiaj zapraszam Cię do audycji o wysokich wibracjach i jaki wpływ mają one na stan naszego zdrowia. Ja mam na imię Izabela Skarzynska i jestem autorką książki The Magic of Healing Touch, która pokazuje, że nie ma rzeczy niemożliwych i każdy z nas może osiągnąć to, co ma najcenniejsze, czyli zdrowie. Jestem również terapeutką i mentorką transformacji duchowej. Pomagam moim klientom w uwalnianiu blokad na poziomie emocjonalnym, na poziomie mentalnym i prowadzę ich w jej pięknej drodze duchowej. W dzisiejszych czasach coraz większą uwagę zwracamy na nasz stan zdrowia i oczywiście dobre samopoczucie. Wraz ze wzrostem świadomości zdrowotnej pojawiają się również różnorodne metody i techniki mające na celu poprawę jakości naszego życia. I jedną z takich technik właśnie jest praca z wysokimi wibracjami. Czym są te wysokie wibracje i jak wpływają na nasze zdrowie? W tej audycji dowiesz się, co tak naprawdę oznaczają wysokie wibracje i jaki wpływ mają na nasze zdrowie. Wysokie wibracje. Hmm. Pojęcie i znaczenie. Wibracje to nic innego jak drgania, które występują w otoczeniu wszędzie, na całym świecie. Wszystko wokół nas, od ludzi, poprzez przedmioty, po naturę, emituje określone częstotliwości, a więc wibracje. Warto jest zauważyć, że nie wszystkie wibracje są takie same. I istnieje różnica między właśnie tymi niskimi i wysokimi wibracjami. I teraz wysokie wibracje można określić jako te, które mają wyższą częstotliwość i są bardziej energetyczne. Są one bardzo często kojarzone właśnie z pozytywnymi stanami emocjonalnymi, na przykład takimi jak radość, jak miłość, jak wdzięczność, jak spokój. Również z czystym stanem umysłu, a więc ze spokojem w naszej głowie. Osoby, które pracują z wysokimi wibracjami, twierdzą, że pomagają one w uzyskaniu większej harmonii wewnętrznej i poprawie zdrowia psychicznego, emocjonalnego, fizycznego oraz duchowego.
Bycie w wysokich wibracjach jest bardzo istotne, szczególnie w dzisiejszych czasach, ponieważ wysokie wibracje pomagają nam utrzymać lub powrócić do świetnego stanu zdrowia. W momencie, kiedy nasze wibracje są niskie, bardzo często zaczynamy chorować. Zaczynają pojawiać się pewne symptomy i objawy w naszym ciele, które stopniowo zaczynają prowadzić do choroby. I w momencie, kiedy te nasze wibracje są bardzo mocno obniżone, a w jaki sposób mogą być obniżone? Mogą być obniżone poprzez nas, nasz własny styl życia, w, poprzez środowisko, które, w którym przebywamy, poprzez emocje, które mamy stłumione, poprzez nasze przekonania, które niekoniecznie nas wspierają, poprzez wszelkiego rodzaju programy, poprzez również jedzenie, które spożywamy, telewizja, różnego rodzaju uwarunkowania środowiskowe. To wszystko ma ogromny wpływ na wibracje, na naszą wibrację i również na nasze zdrowie. I teraz w momencie, kiedy zaniedbujemy wszystkie te sfery w naszym życiu, wibracja naszego organizmu, naszej energii życiowej, o której opowiadałam we wcześniejszej audycji, więc jeśli jeszcze nie słyszałeś, nie słyszałaś, to serdecznie zapraszam Cię do zgłębienia tego tematu, to wtedy ta wibracja w naszym organizmie jest coraz niższa, coraz niższa. Czujemy się wtedy coraz gorzej, nasze ciało opada z witalności i zaczyna chorować. Więc jak widzisz, drogi słuchaczu, poziom naszych wibracji, ich częstotliwość ma ogromne znaczenie dla Twojego samopoczucia, dla Twojego zdrowia, więc warto o to zadbać. Jaki wpływ teraz wysokie wibracje będą miały na nasze zdrowie? Oczywiście bardzo pozytywne. Powiem Ci teraz o kilku korzyściach, jakie osiągniesz poprzez zwiększanie poziomu właśnie wysokich wibracji w swoim życiu. Pierwszym takim będzie przede wszystkim zwiększona energia i Twoja witalność. Wysokie wibracje, przebywanie w wysokich wibracjach, generowanie tych wibracji w swoim organizmie może pomóc Ci w zwiększeniu poziomu energii, witalności. Dzięki temu będziesz się czuć, czuła bardziej pobudzona, gotowa, gotowy do działania. Będziesz się cieszyć większą produktywnością, większym spokojem w umyśle, lepszą wydajnością, organizacją siebie w takich codziennych zadaniach. Poprawi się również Twoje zdrowie psychiczne. Jest to bardzo ważny element w dzisiejszych czasach, ponieważ bardzo dużo osób cierpi na wszelkiego rodzaju zaburzenia psychiczne, Cierpi również z powodu natłoku myśli, które cały czas pojawia się w ich umyśle, nie dając im spokoju. A więc praca z wysokimi wibracjami może przyczynić się bardzo mocno do poprawy zdrowia psychicznego. I wysokie wibracje są kojarzone właśnie z tymi pozytywnymi emocjami, takimi jak radość, spokój, wdzięczność, miłość. Regularna praktyka podnoszenia wibracji może pomóc Tobie w redukcji stresu, lęku i depresji. Kolejna, kolejna taka wspaniała rzecz, która może się Tobie wydarzyć, kiedy będziesz wzmacniać i podnosić te wibracje, to wzmocnienie intuicji i świadomości. Wysokie wibracje mają ogromny wpływ na Twoją intuicję i na Twoją świadomość. I praca z wysokimi wibracjami może pomóc Ci w zwiększeniu Twojej wrażliwości na subtelne sygnały i intuicyjne przesłanki. Co to oznacza? Będziesz bardziej świadomy, świadoma energii wokół Ciebie i będziesz bardziej słyszeć, słyszała, będziesz bardziej połączony, połączona ze swoją intuicją, a więc ze swoim prowadzeniem, prowadzeniem Twojej duszy. To może pomóc Tobie również w rozwijaniu zdolności postrzegania i rozumienia świata w znacznie głębszy sposób. I tutaj właśnie przychodzi ten rozwój duchowy, a więc połączenie się ze swoją duszą, ze swoim sercem, ze swoją intuicją, dzięki której możesz wieść naprawdę wspaniałe, cudowne życie. I mówię tutaj z mojego własnego doświadczenia, ponieważ ja już od czternastu lat jestem na głębokiej ścieżce rozwoju osobistego i rozwoju duchowego. I poprzez moje własne doświadczenia, między innymi wyjście z bardzo głębokiej depresji, pomogło mi podnieść wibracje w moim organizmie, nabyć świadomość, zdobyć narzędzia, dzięki którymi dzisiaj pracuję z moimi klientami i dzięki którym jestem zdrowa, szczęśliwa i spełniona. Więc, drogi słuchaczu, ty też możesz to osiągnąć. Wystarczy, że podejmiesz taką decyzję. Kolejny element, kiedy nasze wibracje są wysokie, poprawiają się nasze relacje z innymi, poprawiają się relacje nas samych ze sobą, ale również relacje z innymi ludźmi. Ponieważ te wibracje mogą wpływać pozytywnie lub negatywnie, w zależności w jakim stanie jesteśmy. Kiedy są wysokie, emanujemy pozytywną energią, a ta energia oczywiście będzie przyciągać do nas ludzi o podobnej wibracji. Możemy doświadczać głębszych i bardziej satysfakcjonujących relacji z naszymi bliskimi, ze światem, ze społecznością.
ale również sami ze sobą. Bo warto pamiętać, że takie relacje, jakie mamy sami ze sobą, takie relacje mamy też z innymi ludźmi. I teraz pewnie zadajesz sobie pytanie, no okej, no dobra, to o co teraz tak, ja w jaki sposób ja tak naprawdę mogę podnieść te swoje wibracje? W jaki sposób mogę podnieść tą energię? I chcę Ci powiedzieć, że jest naprawdę bardzo dużo różnych metod, które Ty możesz używać w codziennym życiu. Jest mnóstwo informacji, do takiego stopnia, że już czasami jesteśmy po prostu przytłoczeni natłokiem tych informacji. Chcę Ci podać kilka skutecznych rzeczy, które Ty, drogi słuchaczu, możesz użyć w codziennym życiu. Jedną z takich praktyk, zapewne już słyszaną, jest medytacja. Medytacja jest jednym z najskuteczniejszych sposobów podnoszenia właśnie wibracji. I regularna praktyka medytacji może pomóc nam w osiągnięciu spokoju umysłu i zwiększeniu poziomu naszej energii, a więc Twojej energii wewnętrznej, energii życiowej, o której mówiłam w poprzednim nagraniu. Teraz jest kilka różnych rodzajów medytacji. Jednym z takich jest medytacja, kiedy Ty, drogi słuchaczu, siadasz sam, sama ze sobą. Skupiasz swoją uwagę na sercu i po prostu oddychasz, będąc w tej przestrzeni, pozwalając Twojej głowie, Twoim myślom po prostu płynąć. I na samym początku, kiedy zaczynamy wchodzić w świat medytacji, mamy bardzo duży mętlik i natłok w głowie i jest to absolutnie normalne. Ale chociaż pięć minut codziennej praktyki medytacji pozwoli osiągnąć Ci spokój i czystość umysłu. Jest jeszcze medytacja prowadzona. W momencie, kiedy nie czujesz się na siłach, nie lubisz medytować, nie wiesz jak do końca, nie potrafisz, możesz używać medytacji prowadzonej. Medytacja prowadzona pomoże Ci skoncentrować uwagę na słowach i również uwolnić natłok myśli, może jakieś uwięzione emocje. I tutaj chciałabym Cię zaprosić do mojego kanału na YouTubie Izabela Skarzynska Zdrowa Dusza, na którym masz dostęp do naprawdę dużej ilości wspaniałych medytacji, które pomogą Ci osiągnąć ten stan umysłu. Zapraszam Cię do subskrypcji i do followowania, ponieważ na tym kanale będzie ich coraz więcej. Właśnie dla Ciebie, drogi słuchaczu. Kolejne, na pewno wielokrotnie słyszałeś, słyszałaś już o pozytywnym myśleniu. I oczywiście nie chodzi o to, żeby w życiu cały czas być szczęśliwym i radosnym, ale staranie się utrzymywania właśnie swojego myślenia, swojego umysłu w tej pozytywnej wibracji, w tej czystości, może bardzo mocno podnieść Ci właśnie wibracje. W momencie, kiedy jesteś w stanie zauważyć jakieś negatywne myśli, wtedy możesz przekierować właśnie uwagę na pozytywne. Skupić się na tym, co jest dobre. Oczywiście na samym początku nie będzie to zbyt łatwe, ponieważ sama wiem ze swojego doświadczenia, że przez wiele, wiele lat mój umysł działał w taki sposób, że za każdym razem podsuwał mi i pokazywał wszystko to, co jest negatywne. I ja zostałam niestety wychowana w środowisku e, dosyć negatywnym, narzekającym, więc stało się to normą dla mojego umysłu, który był tylko i wyłącznie skupiony na wyłapywaniu tych rzeczy, które nie są fajne, które są niekorzystne. I właśnie dzięki tej pracy ze sobą, którą odbyłam właśnie w tej, w tej drodze duchowej, nauczyłam się zauważać swoje myśli i przekierowywać je, zmieniać na pozytywne. Oczywiście nie w taki sposób, że wypieram teraz, że już nic złego się nie dzieje w moim życiu, ale potrafię wyłapać ten moment, kiedy, kiedy mój umysł chce poprowadzić mnie do czegoś negatywnego, do czegoś, co tak naprawdę nie wspiera mnie w żaden sposób. I w tym momencie łapię się na tym i świadomie przekierowywuję to i skupiam uwagę na przykład na tym, na, na wdzięczności, na tym, że jest piękna pogoda, na tym, że mam wspaniałe życie, na tym, że jestem zdrowa, tak? Czyli to jest takie świadome trenowanie naszego umysłu i naszych myśli i Ty też możesz to zrobić. Kolejny aspekt. Praca z energią. Praca z energią, mój drogi słuchaczu, uratowała mi życie i całkowicie je odmieniła. I stąd też właśnie wzięła się moja droga z rozwojem duchowym. Dlatego chcę się skupić właśnie na tym elemencie, ponieważ jestem tak ogromnie wdzięczna, że odkryłam tą praktykę. I, i mówię tutaj o praktyce Reiki. Między innymi praktyka Reiki była praktyką, która wyciągnęła mnie z głębokiej depresji, pomogła mi uzdrowić moje ciało fizyczne, ale również pomogła mi w mojej drodze emocjonalnej i mentalnej. I w piękny sposób połączyła mnie z moją duchową stroną, moją duchową częścią mnie. I chcę zatrzymać się tutaj chwilę przy tym temacie, dlatego że opinie na temat właśnie pracy z energią są bardzo różne, szczególnie w Polsce. Natomiast w Anglii, w Ameryce praca z energią Reiki jest używana właśnie w szpitalach, w różnych praktykach, jest coraz bardziej wprowadzana, ponieważ jest udowodnione, że energia Reiki bardzo pomaga uzdrowić ludzkie ciało na wielu płaszczyznach. Ja jestem tego chodzącym przykładem. Opisuję to właśnie w mojej książce The Magic of Healing Touch, czyli magia uzdrawiającego dotyku.
I właśnie praca z energią pomaga uwalniać blokady. Te blokady, które powodują, że mamy obniżone wibracje. Co to są za blokady? To są blokady na poziomie umysłu, a więc nasze myśli, nasze przekonania, które dostaliśmy w spadku w naszym dzieciństwie i później w naszym dorosłym życiu. Blokady emocjonalne, a więc jeżeli wychowaliśmy się w domu, w którym nie było przestrzeni na zdrowe wyrażanie emocji, wtedy nauczyliśmy się jako dzieci takich mechanizmów przetrwania, o których mówi bardzo często psychologia. Te emocje, które zostały stłumione w naszym ciele, one z niego same nie wyjdą. I nawet jeżeli będziemy myśleć o tym, że okej, to ja nie będę o tym myśleć, ja zapominam, nie myślę o przeszłości, to chcę Ci powiedzieć, że te emocje są w Twoim ciele i to właśnie one powodują później problemy z ciałem fizycznym, z organami fizycznymi, problemy z trzustką, problemy z wątrobą, z tarczycą, z kręgosłupem. Bardzo często widzę to w sesjach, w terapiach, kiedy przychodzą do mnie moi klienci. Właśnie poprzez te blokady emocjonalne mają oni problemy z ciałem fizycznym. I chcę, abyś tutaj zrozumiał, zrozumiała, jeśli wcześniej o tym nie słyszałeś, nie słyszałaś, że właśnie to jest jedno, jedna z podstaw uzdrawiania swojego organizmu. Praca z energią. Bo dzięki niej uwolnisz te blokady właśnie z poziomu umysłu, z poziomu emocji, a tym samym uwolnisz je ze swojego ciała fizycznego. I bardzo serdecznie zapraszam Cię do zeksplorowania tego tematu. Zapraszam Cię również do mnie, jeżeli będziesz mieć jakieś pytania, to opowiem Ci o tym więcej. Ponieważ ja dzięki pracy z energią dzisiaj żyję, pracuję z moimi klientami i bardzo im pomagam. Czy to w terapiach, w terapiach, w sesjach uzdrawiających, czy poprzez właśnie uczenie, ponieważ jestem mistrzem i nauczycielem właśnie tutaj reiki, bioenergoterapii, więc też pomagam moim klientom, moim studentom i daję im narzędzia do tego, aby oni mogli sami, sami pracować ze sobą, uzdrawiać się i uwalniać te blokady i dzięki temu podnosić te wibracje i żyć w zdrowiu, żyć w radości, w spokoju, w harmonii, w obfitości na wszystkich poziomach. Kolejne jest świadomość własnych emocji, czyli w momencie, kiedy jesteśmy świadomi swoich emocji i swoich uczuć, staramy się je rozpoznać, osadzamy siebie w tym ciele. Kiedy te wibracje są na niższym poziomie, podejmujemy działania, które mają na celu ich podniesienie. Jedną z takich praktyk jest praktyka wdzięczności i rozwijania umiejętności radzenia sobie ze stresem. Wysokie wibracje, moja kochana zdrowa duszo, mają potężny wpływ na Twoje zdrowie, na Twoje samopoczucie, na Twoje życie i na to, gdzie teraz jesteś. I praca z nimi przynosi ogromne korzyści.
I chcę Cię teraz jeszcze tutaj zaprosić do przepięknej przestrzeni, którą właśnie kreuję dla naszej kochanej, pięknej, wspaniałej, cudownej polskiej publiczności. Chciałabym Cię zaprosić właśnie do warsztatów, które prowadzę online, które ruszają już osiemnastego i będą powtarzane cyklicznie, w zależności od tego, jakie będzie zainteresowanie. Są to warsztaty tańca czakralnego z malowaniem intuicyjnym, które pomogą Tobie właśnie uwolnić te blokady z Twojego ciała, aby podnieść Twoje wibracje, po to, abyś odzyskał, odzyskała zdrowie, radość, spełnienie, spokój, harmonię. Będą prowadzone one online. Zapraszam Ciebie do mnie na Izabela Skarzynska Zdrowa Dusza fanpage. Tam dostaniesz o wiele więcej informacji na temat tego eventu, właśnie który rusza. Będą to warsztaty, w których będziemy, będziemy tańczyć. Będziesz tańczyć po swojej stronie, później będziemy medytować, medytacja w tańcu, a potem będziemy malować. Jest to bardzo piękny proces i bardzo mocny proces, który naprawdę, kiedy jest robiony regularnie, odmienia Twoje życie. Polepsza się Twoje zdrowie, wycisza się Twój umysł, uwalniasz blokady emocjonalne. Dzięki temu jesteś bardziej połączony, połączona ze sobą. Zaczynasz przyciągać do swojego życia wspaniałych ludzi, super propozycje. Jest to po prostu nie do opisania. Więc ja Ciebie, drogi słuchaczu, zachęcam do korzystania z tych warsztatów online, które właśnie będę prowadzić dla Ciebie, bo wiem, jak taniec czakralny odmienił również moje życie i był częścią mojej drogi, mojej drogi samorozwoju. I dzisiaj chcę z tego miejsca zaprosić Ciebie, bo zależy mi na Tobie, bo chcę pokazać Ci moją własną drogą, moim własnym przykładem i moim własnym doświadczeniem, że możesz w życiu osiągnąć wszystko, czego pragniesz. I możesz przede wszystkim być zdrowy i zdrowa. Ten warsztat będzie odbywał się do dwóch godzin, w zależności od ilości osób. W evencie są opisane wszystkie szczegóły, co potrzebujesz, aby być na tym warsztacie. Jestem ogromnie Ci wdzięczna, że jesteś ze mną, że mnie słuchasz. Te audycje są właśnie dla Ciebie. Ściskam, całuję i mam nadzieję, że widzimy się na warsztatach tańca czakralnego albo na kursie reiki u mnie. Pozdrawiam, życzę wspaniałości i zapraszam Cię do kolejnej audycji. Do kolejnej audycji, która będzie już dwa tygodnie później w czwartek. Będzie to audycja, w której opowiem o tym, czym są czakry i jakie mają one powiązania z naszymi organami fizycznymi. Więc bardzo, bardzo, bardzo ciekawy temat. Zapraszam Cię serdecznie. Do usłyszenia. Cześć.